A kuku, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. A, taki trochę umęczony jestem, bo mam problemy, kurde, różne takie. Problemy techniczne. Rozbierałem dzisiaj pół auta, bo gdzieś mi się musiało jakieś zwierzę wpierdzielić i capi, kurde, straszliwie. Wszystko, gdzie, kurde, tylko było możliwe, żem rozebrał. Z przodu tam, kurde, przy błotnikach wszędzie i tak dalej. Dzień dobry, dzień dobry. Silikon, kurde, drugie starcie. No, tu sobie obciąłem kątówką te dwie śruby. Tam mam obcięto, kurde, teges. Dzisiaj leca ta górno popierdółka. Tu mam zaznaczone, uwaga, se położyłem tak. Na oko, cyk, fuch, tu. I tu teraz to jest ten pierwszy, gdzie będzie ten dolot wody. I tu teraz wkleją ten popierdółek. Pytanie było, czy tak, czy tak. No jak tu zrobiłem stożek, to lepiej tym stożkiem chyba tam dociśnie. Czyli tak to bda. Czyli tak to bda wmajstrowywał, nie? Ja wiem, że to może nic ciekawego, bo to jedno, a to samo non stop. No ale co zrobić? To też musi być zrobione, nie? Już się staram plecami do kamery nie stać, kurde, bo to takie, wiecie, człowiek z tyłu to nieładnie wygląda. O, jak się tu, kurde, chciał sznur pociągnąć. Dobra, lecimy. I kaj to ja to zaś mam położyć? Pierun by to szedł. Dobra. Za bardzo nie lubię silikonowania, bo to taka babranina, kurde, w klejących rzeczach, to takie, wiecie. Ale zrobić trzeba, nie? Samo się nie zrobi. Chociaż ten zapach octu to mi nie przeszkadza, kurde. Ocet jest naturalny. No, tak mam wyfumlowane, teraz to tam wcisnę tym stożkiem. Dlatego sobie zrobiłem ten stożek. To uszczelnię, a potem będziemy widzieć. No, pięknie. Widzicie, czy tam ten poziom wody będzie.
2 milimetry większy czy 2 mniejszy. To już nie jest problem. Aha, no i wczoraj zrobiłem, kurde, te co widzicie, te spięte co są. Teraz jak silikon schnie, to mogę wam opowiedzieć. No wczoraj zrobiłem już te na uszczelkach, te. Tak to wygląda, na mięciunim se siedzi. I to mam ta zrobiono i ta zrobiono. Dzisiaj robię ta i zobaczę, na ile siły starczy. Bo oprócz tego jeszcze różne inne rzeczy jeszcze tam. Ta nie widać teraz, ta czereśnia obcinałem troszkę, kurde, bo trzeba było i tak dalej, i tak dalej. To są takie rzeczy, co ja tego nie pokazuję, bo to, kurde, wiecie, to nie jest nic interesującego. Chociaż tu z tym też nie jest nic interesującego. Oni tu taki cyngiel wymyśleli, patrzcie, taki cyngiel. Można sobie to odklapnąć i tak pod tym cynglem prowadzić, ale mnie to na rurach jest niepotrzebne. Taki cyngiel, takie prowadzenie zrobili do tego. A jak się długie linie robi tego, to może być pomocne. No i dobra. Tu chodzi tylko o to, żeby się to piereństwo nie obróciło tam w środku, w tym dziędziole. Widzę, że tam grubo wycisło, to dobrze, to będzie dobrze trzymać.
Tak w zasadzie to se powinienem zrobić przerwa, kurde, z tym nagrywaniem. Zrobić to do końca i potem dopiero, kurde, jakiś tam film, jak to jest gotowe, puścić. No ale czasem tak jest, a nie inaczej, kurde, dobra. Przyniosłem ta kamera, to nagrywa. No, tak to wygląda. Lekko obciaprane. Tu się jakoś bojla zrobiła, ale to nie szkodzi, bo to idzie do góry. Będzie trzymać. Teraz uszczelka i dekiel, tylko w tym deklu muszę najpierw jeszcze odpowiedni otwór wywiercić. Dobra. Teraz tak, teraz by trzeba było, kurde, tu odpowiedni otwór wywiercić. Coś ten teges. Jak mamy taki poziom, nie? Tu wam oczy namaluję. Jak mamy taki poziom, tamten szlauch ma, kurde, gdzieś koło 11 czy coś takiego, tak na oko mierzyłem. To wywalimy go tu. Pytanie, czy kurde tu, czy jeszcze kapkę wyżej. Problem jest taki, że czym wyżej ja go zrobię, zrobimy go tak troszkę, bo szlauch szela jeszcze przyjdzie. A chyba nie mam chromoniklowej, żeby nie leżała w wodzie. Zrobimy tak, o. No to wyjdzie prawie na środku, kurde, tego pierństwa. Jest tu może jakiś znak? Jest znaczek na środku. Dobra. Lecimy na środku, kurde. Dziesiątką, ale na drewienku.
No, jest taki poziom wody, to w razie czego jakby szlauch był nieszczelny czy coś tego, to nie będzie do tyłu odbijać, nie? Zawsze jeszcze będzie tego. A te napisane to idzie WD-40, idzie fajnie zmyć. To nie jest tak źle. Dobra, to mamy. Teraz tak. Muszę szlauch sprawdzić, czy to pasuje. Na pieruna żeś to namalował. Coś ty chciał przykozaczyć znowu, czy co? Ja to nie rozumiem. Dobra. To mamy. Idzie tak, wiecie, jak się psiknie. Ja akurat jakby był ten tani, to by szło jeszcze lepiej. Te eddingi to bardzo dobrze trzymią, te pieruny. Jakby był ten tani taki, ten, wiecie, ten lichy, co wszędzie sprzedawałem taki, to by jeszcze lepiej złaziło. Ale WD-40 jak ktoś rzeźbi, to idzie. Dobra, trochę tam mały ślad został. Patrzymy teraz. No. I co? Teoretycznie by to szło wcisnąć. Tu jeszcze zrobimy taką faskę. Tak to zostawimy, kurde. Ja to tak wcisnę. Jakimś sposobem.
Wlazło luks, kurde. A bydzie fajnie szczelne. No. Teroz je pytanie, kurde. Na ile to skrōcać? Bo tu wiycie, ô co chodzi. Tu jeszcze przidzie tyn jedyn dups. Tak żeby mioł to w razie czego, jak mi sie szlauch zatkŏ czy coś, to jŏ to byda umioł wydłubać, a tam to jeszcze zostanie z tym poziōmym wody, tyn drugi, niy? Tyn już tam je wklejōny. Także to w tyn sposōb, kurczę, bydzie. Jest pytanie, jakie dugie to zostawić? Czy to tak zostawić? Tak chyba je, kurde, dobrze. Mi sie tak wydaje. Tu powiedzmy je gōra, kaj tyn napis. No, to tak by było, kurde. Tak to zostawimy. Czy jeszcze trocha wcisnōńć? Jeszcze trocha wcisnã. Na zdrowie. Ftoś mŏ katar sienny, kurde, tak jo. Chyba tak bydzie dobrze. Co wy na to? Bydzie tak dobrze? Tak bydzie dobrze. Dobra, wpakuja tu teroz takŏ szlauchszela. Ôna tu gdzieś była. Ja, była. Ale już sie wybuła. Ôna tu gdzieś była. Dobra, szukōm takŏ szlauchszela. No jak to w życiu bywo, szlauchszeli niy znalŏzłem. Gdzie was tu postawić? Szlauchszeli niy znalŏzłem, znalŏzłem kawałek szlauchu. Szlauch tyż może być. Przinajmnij niy bydzie rdzewieć. No sie taki, kurde.
O, bieda z gazem. A nie wiem, czy tu mam gaz do zapalniczek. Chyba mam. Jeszcze powinna być gdzieś druga zapalniczka. I ja tego nie łykam, ja to potem wypluję. No, może się jeszcze, kurde, wciągnąć. Jeszcze mi się to nie podoba. Absolutnie mi się to nie podoba. Ja chyba mam pomysła. My to wcisnemy tu. Kawałek rurki. O. Tak chyba będzie ładnie. Tylko to się musi tak fajnie na środku ustawić. A nie chcę. Te rury z tymi uszczelkami tak poskładać, to wcale nie jest takie proste, powiem wam. Co innego jak się to do ziemi pakuje, nie? To jedna, wiecie, leży w ziemi, klocek się podłoży, młotkiem się napierdziela. A jak się to ma w powietrzu, tak? Ja to robię naturalnie na trawniku, to powiem wam, że nieciekawie. No, i teraz bym tym to, kurde, najchętniej zaciągnął. Żeby się to trzymało do kupy. Trochę go podgrzejemy minimalnie. No.
Bieda z gazem. Ja tu wszystkie gazy mam, ale nie do zapalniczek. Do zapalniczek chyba nie. Kurczę. O, widzicie, coś ten tekst, ale tak będzie mi się wydaje dużo lepiej, aniżeli szlauchszela. Bo szlauchszela, ja tu nie mam chromoniklowej, a nie mam, bo zapomniałem kupić mu skleroza, ale kurde, te osy to mnie wkurza. O, widzicie, coś tak teges. Teraz pytanie, czy to obcinać, czy ta rurka zostawić. O. Tam już potem chyba ta pierwsza flanca jest. Ja to uchlastym to i uwala to kątówką. Chociaż kurde, tak by się to w razie czyszczenia, w razie czego, to nie jest takie złe. Gdzie to fajnie zaś rozebrać i poskładać, kurde, do kupy. No ale to zawsze idzie z góry na dół wcisnąć do tego. Tu to uchlastą kątówką. No jeszcze trochę może za długi zostawiłem. Chlastą to kątówką albo nawet nożem. Nożem. O, jakie hamowania.
Dobra. Jak na wylot będzie dobry. Cyk. Fuch. Mi się wydaje, że nieźle. Się tak założy na ten popierdółek i niech se leci, kurde. To po czasie i tak klapnie na dół troszkę, to będzie dobre tak. Tu się na pewno woda nazbiera pomiędzy jednym a drugim, nie? Tak mi się wydaje.